Zapraszamy do obejrzenia pierwszego programu z cyklu Wiadomości ekonomiczne. W programach przedstawiać będziemy aktualności gospodarcze Jeleniej Góry. Dziś w programie informacje bankowe o sposobach lokaty oszczędności w bankach jeleniogórskich, ich oprocentowaniu i formach depozytu, kursy dolara i marki z dwudziestego ósmego marca z godziny trzynastej oraz reportaż z Jeleniogórskiej Autogiełdy. Zapraszamy w każdy poniedziałek o tej samej porze. A teraz przedstawimy informacje o lokatach złotówkowych. Wkłady obiegowe w P K O dwadzieścia procent, rachunki oszczędnościowo-rozliczeniowe również dwadzieścia procent, lokaty terminowe trzymiesięczne trzydzieści do trzydziestu siedmiu procent w zależności od kwoty lokaty, podobnie sześciomiesięczne, lokaty roczne bez względu na kwotę trzydzieści osiem procent, tak zwane bony depozytowe rentierskie dwunastomiesięczne czterdzieści procent, maksymalne oprocentowanie w tym banku czterdzieści cztery procent. Kapitalizacja kwartalna, oprocentowanie podane w stosunku rocznym. Podobnie w banku B G Z, Banku Gospodarki Żywnościowej. Tutaj maksymalne oprocentowanie wynosi sześćdziesiąt trzy procent. Na dole mają podany Państwo numer telefonu, pod którym można uzyskać dokładne informacje. Bank Spółdzielczy. Łódzki Bank Rozwoju. Bank Rozwoju Rolnictwa. Investbank. Tutaj zwracamy Państwu uwagę na inny rodzaj kapitalizacji odsetek. Również likwidacja wkładów odbywa się na innych zasadach. Dokładne informacje pod numerem dwieście trzydzieści sześć piętnaście oraz w naszych następnych programach. Bank Zachodni Spółka Akcyjna.
W następnych programach przedstawimy Państwu szczegółowe informacje o lokatach Avista, czyli tak zwanych obiegowych. A teraz zapraszamy Państwa do kantorów jeleniogórskich i punktów handlu dewizami. Przedstawimy kursy aktualne w dniu dwudziestego ósmego marca o godzinie trzynastej. Dolary można było sprzedać w banku P K O Jelenia Góra w kantorze trzynaście siedemset, B T S A Juventur trzynaście siedemset pięćdziesiąt, kantory pana Gieruszczaka trzynaście siedemset sześćdziesiąt średnia. Pod kantorami można było sprzedać dolary w cenie trzynastu tysięcy siedmiuset siedemdziesięciu złotych. Podobnie kształtowały się proporcje, jeżeli chodzi o ceny zakupu dolarów. Najdrożej można było dolary kupić w banku P K O Jelenia Góra, najtaniej oczywiście pod kantorami. Będziemy dla Państwa prowadzić szczegółową rejestrację kursów w poszczególnych tygodniach oraz przedstawiać tendencje, jakie zostaną zarejestrowane. Aktualnie przedstawiamy Państwu kursy złotówkowe marek zachodnio-niemieckich. Najtaniej można było sprzedać marki w kantorze P K O Jelenia Góra, najdrożej yy, oczywiście prywatnych kantorowców pod kantorami. A teraz coś dla, dla zmotoryzowanych. Zapraszamy Państwa na reportaż z Jeleniogórskiej Autogiełdy Bazaru. Jak co niedzielę uliczki dojazdowe do autogiełdy stadionu Karkonoszy były zapełnione samochodami osób, które przyjechały na giełdę. W ostatnią niedzielę na giełdę zjechało około dziewięćdziesięciu pojazdów, jednak oferta była skromna i przeważały samochody stare i w złym stanie technicznym. Z pewnością więcej było oglądających niż mających zamiar dokonać zakupu. Naszą i kupująco oglądających uwagę zwrócił Ford Fiesta z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w cenie stu dziesięciu milionów złotych. Samochód był dobrze utrzymany. Niestety większość samochodów była i źle zaprezentowana, a często służyły one jako stanowisko do pokątnego handlu innym towarem.
Innym samochodem, który zwracał uwagę kupujących, był Ford Escort z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku za osiemdziesiąt pięć milionów. Tutaj i cena, i utrzymanie samochodu były na średnim poziomie. Zdecydowanie największe zainteresowanie wzbudziły na giełdzie gry hazardowe. Grano w trzy karty, a popularność tej gry była dość znaczna. Samochodom przyglądano się z uwagą, jednak mimo że byliśmy na giełdzie dość długo, nie zaobserwowaliśmy żadnej transakcji kupna samochodu. Również i przy stoiskach okalających autogiełdę, w tych stoiskach bazarowych, nie było dużego ruchu. Jedynym miejscem, gdzie widzieliśmy dużą liczbę oglądających i kupujących, było stanowisko z używanymi oponami. To świadczy o tym, że polscy kierowcy już nie mają pieniędzy na bezpieczne i nowe opony nieużywane. Oczywiście na wszystkich stanowiskach królowały tanie towary z byłego Związku Radzieckiego. Pogoda nie dopisała w ostatnią niedzielę giełdowiczom, stąd dużym, dużą popularnością cieszyły się stoiska gastronomiczne, w których można było się nieco ogrzać. Oczywiście zawierano także drobne transakcje. Około godziny dwunastej wyjrzało słońce i większość oglądających i odwiedzających Jeleniogórską Autogiełdę udało się na trybuny stadionu. Tutaj jeleniogórskie Karkonosze roz-, rozgrywały mecz Ligi Okręgowej. Na boisku działo się znacznie więcej niż na giełdzie. Liczba oglądających, kibiców jeleniogórskich Karkonoszy rosła z każdą chwilą.
Naszym zamierzeniem w czasie odwiedzin Jeleniogórskiego Bazaru Autogiełdy było pokazanie Państwu cen i ruchu na tym wolnym rynku. Niestety marazm, jaki tutaj panował, oraz brak oferty szerokiej towaru spowodował, że najciekawszym wydarzeniem tego dnia były gry hazardowe oraz ten mecz piłki nożnej. Jedynym stoiskiem, gdzie zaobserwowaliśmy szeroki wybór towaru, było stoisko z kasetami. Zapraszamy Państwa do oglądania naszych następnych programów, gdzie szczegółowo będziemy omawiać zagadnienia związane z bankowością i lokatą pieniędzy. W następnym programie przedstawimy Państwu zasady lokaty pieniędzy na tak zwanych kontach Avista, tak zwanych kontach obiegowych, które są najbardziej popularne. Powiemy Państwu, w jaki sposób można zwiększyć swoje dochody rodzinne o około jedną piątą dzięki wykorzystaniu oprocentowania na tych kontach. Zapraszamy do oglądania naszego programu w przyszły poniedziałek o tej samej porze. Zapraszamy wszystkich, którzy są zainteresowani tematyką ekonomiczno-gospodarczą, do kontaktu z telewizją Relax. Uwagi co do tego programu prosimy kierować do telewizji kablowej Relax z dopiskiem czy z uwagą wiadomości ekonomiczne.